Istne tornado negatywnych emocji wywołane przez nieistotne zdjęcie. Ale najsilniejsza złość to niekoniecznie ta najbardziej hałaśliwa. Leć do niej, moja mała Akumo, i uwolnij jej złość! Oni-chan, jestem władca ciem. Daję ci teraz moc odnalezienia Lili Rosji i dopilnowania, by nie zbliżyła się do twojego ukochanego już nigdy więcej. Adrien Agreste jest zbyt naiwny, by się przed nią ustrzec. Oczywiście ona przekona Biedronkę i Czarnego Kota, by przeszkodzili ci w wypełnieniu twojej misji. Dlatego musisz przynieść mi ich Miracula i w ten sposób ukarać ich.
Tak, władco ciem. Adrien. Jestem ONI-CHAN. Jesteśmy dla siebie stworzeni, kochany.
Kagami?
Ochronię cię przed tymi, którzy chcą cię zranić. Ochronię cię przed Lilą.
Ona nie jest groźna, tylko pragnie uwagi.
Nie zasługuje na twoją uwagę. Zasługuje jedynie na karę.
Kagami, nie!
Teraz się zgodzisz na przemianę? Jasne, że tak! Titi, kropkuj!
Wow! Tyle dziewczyn się za tobą ugania, że tylko kwestią czasu było, kiedy zaczną skakać sobie do gardeł.
Ale ja nie chcę żadnych dziewczyn. Plagg, wysuwaj pazury!
Lila. Lila Rossi.
A?
Zakazuję ci zbliżać się do Adriena. Zapomnij o nim, a cię oszczędzę.
Adrien? Ale ja nie znam żadnego Adriena.
Nie okłamiesz mnie.
Przepraszam, ale ja zawsze osiągam cel. To nie moja wina.
Tym razem będziesz musiała się poddać, bo inaczej oberwiesz, mała, i to porządnie.
A może zapytaj jej wybrańca, co on na to? O? Hej, ja tylko chcę pomóc! A!
Eee!
A!
Ha! Szybko tędy! Nie potrzebuję twojej pomocy. Doskonale potrafię się sama obronić. Hmm. Zresztą ta rogata paskuda nie ma żadnych szans u Adriena.
Jesteś taka pewna, że nie mam u niego szans?
Zostaw ją!
Uciekaj sobie, uciekaj, ale ja cię i tak wszędzie odnajdę.
Chyba że odbierzemy ci twoją akumę. Ha!